Od sprzątania nóg nie czuję. Ojej, dlaczego cały pokój wiruje? Aż mi wiadro wyleciało.
Tylko tego brakowało. Jestem teraz brudna cała. Nowa sukienka będzie plamy miała.
Idę, poczekaj, kochanie. Chodź do domu, zrobimy pranie. Wskakuj do wanny, odkręcę ci wodę. Ja na plamy mam metodę. Sukienkę do pralki wrzuciła, lecz skarpetę przeoczyła. Wszystko tam zafarbowało.
Wygląda jeszcze gorzej.
Sąsiadka mi pomoże. Chyba nową potrzebujemy. Może z twojej wytniemy?
Podobną będę miała.
Ta by jej się spodobała. To będzie dosłownie chwilka. Nożyczkami ruchów kilka. Suknia córki jest gotowa.
Wyszła pięknie.
Ucieszy ją nowa, ale mojej mi trochę szkoda. Kokardy to nowa moda.
Ojej, pasuje doskonale. Z tobą nie gadam wcale. Pani jest wspaniała.
Gdybym tylko wiedziała. Przyniesiesz mi więcej?
Już biegnę czym prędzej.
Może mi też byś nalała.
Żebyś znowu mnie zalała? Popatrz na sukienkę moją. Mama pocięła jednak swoją, a ja ją tak źle traktowałam. Przepraszam, nie wiedziałam. A, nie wiem jak to się zatrzymuje. Ratunku, zaraz na ścianie wyląduję. Super drużyna! Mecz się zaczyna! Zasłaniają nas! Na doping czas! Uhu! Do boju, chłopaki!
Szkoła kontra zombiaki. Gotowy, lwie?
Ble, ble. Czy nasi wygrają? Szans nie mają. Wiem, co zrobimy. Klejnoty dołożymy. Szybko ruszamy. Tutaj sklep mamy.
Tyle rzeczy kupiły, aż się świeciły. Czy lwa zatrzymają? Rzut, punkty mają.
Co im się stało? Uhu, rzucajcie śmiało!
Zamęt zrobiły, wszystkich oślepiły.
Może dorzucę?
Ja to ukrócę. Opuśćcie salę.
Nie szkoda ich wcale. O, nasze pompony! Siadam z tej strony. Patrzcie tam! Pomysł mam! Wieżę zrobimy? Oj, lecimy!
Naszykuję im śniadanie. Ale zbiera mnie na spanie. Jeszcze jeden mu nałożę. Ach, chyba się tutaj położę. Galaretką się ubrudziła.
Mama naleśniki zrobiła.
Mamo, obudź się. Dżem jakiś masz? A, zielona zombie twarz!
Chciałam spać w spokoju.
Idź się połóż do pokoju. Sprzątanie w kuchni zostaw mi. Sprawdzę, czy wygodnie śpi. Ojej, chyba jednak spać nie może.
Wszędzie źle. Na podłodze się położę.
Dobry pomysł mam. Ten materac mamie dam. Będzie tutaj miękko miała. Chcę, by wreszcie się wyspała. Mamo, pobudka! Tu pośpisz sobie dłużej.
A, pomóż, utknęłam w dziurze.
Skoczę na materac z góry. Zaraz wyjdziesz mi z tej dziury.
Chyba położę się inaczej.
To miejsce na brzuszek raczej. Możesz teraz spać śmiało.
Szkoda, że nic z galaretki nie zostało.
Pójdę kupić dużo więcej. Brakuje kół. Czym będzie prędzej? Jadę koparką po słoik nowy. Jakiś dom zagradza drogę. Łatwo go usunąć mogę. W środku zombie były. Do miasteczka popędziły.
Gdzie są mózgi? Może sprawdzę tam.
Ale dużo galaretki mam. Smaku kiwi dziś spróbuję. Ojej, wpadłam do środka. Co mnie jeszcze dzisiaj spotka? Co ty tu robisz, lwie? A co gdy ugryzie mnie? Będę zombiakiem jak ona. Ratunku! Zbliża się tu cała zielona. Chyba cię to bardzo zdziwi, ale to galaretka z kiwi. <laughs> Wiedziałem, wcale się nie nabrałem. Ej, ty, nieładnie straszyć tak. Jakiej galaretki masz smak? Ble, to jest potwór pomocy!
Bez domu nie ma gdzie spać w nocy.
To moja wina, teraz tego żałuję. Zaraz dom im odbuduję. Klocków całe pudła mam. Wieżę tu zbuduję wam. Jedno piętro dla każdego. Zapraszam was wszystkich do domu nowego.
Mieszkaj w tym sobie sam, ten nie podoba się nam.
Czarny kolor lubicie?
O tak, znakomicie.
Oto zamek z komnatami. Wchodźcie śmiało tymi drzwiami. Wreszcie się ich pozbędziemy. Wszystkie rakietą w kosmos wyślemy. Zgodnie z planem wreszcie się udało.
Co to ma znaczyć? Wracaj tu, lwie!
Już z portalu wyskakuję. Super skarbu poszukuję. Zajrzę tutaj z ciekawości. Rękawica nieskończoności. Ręka Gina mnie blokuje. Zagrać w grę mi nakazuje.
By uniknąć mojej złości, musisz najpierw rzucić kości.
Cztery pola się przesuwam. Zagrożenie tu wyczuwam. Widzę trzy wielkie potwory. To być może problem spory. Szybko skocznie napompuję, na niej wyżej podskakuję.
Odbijam się od strasznych głów. Do gry mogę wrócić znów.
Rzucaj znów, taka ma wola. Czas przesunąć się trzy pola.
Ta siódemka jest pechowa. Groźny pies zaatakował. Unik jeden, drugi, trzeci. Ten kryształ mocno świeci. Laser odbija, dobra tarcza. To zupełnie mi wystarcza. Wielką dziurę w ziemi wytnę. Nie ma psa, to było sprytne. Trzeci rzut, lecz czas na zmiany. Dżin się czuje oszukany.
Nie ma zasad od tej pory. Zatrzymają cię potwory.
Jak mam wyjść z tego potrzasku? Wiem, użyję wiertło kasku. Gra skończona po tych mękach. W końcu skarb jest w moich rękach. Biegnę wraz z tymi kształtami. Wielka przepaść jest przed nami. Myślę, że dalej przejdziemy, jak zagadkę rozwiążemy. Kształt czerwony się szykuje, w kwadrat zaraz wyceluję. Trochę wyżej wystrzelony, ścieżki fragment ujawniony. Teraz kula fioletowa. Cel ustawiam już od nowa. A na końcu trójkąt mamy, piramidę tam wsuwamy. Kilka skoków i gotowe. Czas odkrywać miejsca nowe. Nagle wszyscy w dół zjeżdżamy. Znów zagadkę tutaj mamy. Każdy kolor swój znajduje, ale kształtów nam brakuje. O! U góry widzę więcej. Czas podskoczyć czym prędzej. Ta niebieska piramida tam na dole mi się przyda. Czego jeszcze brakuje? Żółtej kuli wypatruję. Kula wie, co robić ma. Jeszcze tylko kształty dwa. Właśnie tych z tej całej gromadki brakowało do zagadki. Czas zeskoczyć już po sprawie. Teraz może być ciekawie. Wielka tęcza się formuje, na niej w górę poszybuję. Czy mi się to tylko śni? Co tu robią złote drzwi? Co znajdę po drugiej stronie? Czemu mam pieluchę? O nie!
Tutaj jesteś, mój maluszku. Powinieneś być już w łóżku.
Chcę pobiegać, nie poleżę. Znów mnie złapał, no nie wierzę.
Najpierw kocyk, zawijanie, masz poduszkę, czas na spanie.
Nie chcesz widzieć mnie głodnego. Przyniósłbyś mi coś pysznego?
Pyszną kaszkę mam dla ciebie. Zjedz, poczujesz się jak w niebie. Chwila, przecież to poduszka.
Ja już nie wracam do łóżka.
Przecież dobrze ze mną masz. Au, dostałem prosto w twarz.
Czas opuścić pieluch świat.
Gdzie jest ten uroczy skrzat?
Co tym razem za nowości? Jak mam zejść z tej wysokości?
Motyl tędy przelatuje. Może on mnie uratuje. Masz dziś szczęście, młody lwie. Dobrze, że spotkałem cię. Wyjdę przez czerwone drzwi. Coś obiadem pachnie mi. Jak ominąć cię, potworze? Widzę kogoś, kto pomoże. Trzmielu, podleć tu na chwilkę. Może się podzielisz pyłkiem. Oby plan mój powiódł się. Zapach roślin, nie zjem cię. Lepiej zmykam stąd czym prędzej. Trzeba przewieźć dziś napoje. O nie, znowu jakieś postoje. Jak ominąć górę mamy? Przecież wiertło posiadamy.
Zaraz, chwila, młody lwie. Nie dam podziurawić się.
Jechać chcemy w tamtą stronę.
Wiem, jak pomóc. Raz, dwa, trzy i załatwione.
Teraz ciężarówki mogą znowu jechać zwykłą drogą. Wielka przepaść jest przed nami. Pojazd mam z gąsienicami. Zjadę na dół i mam w planie bardzo dobre rozwiązanie. Te filary tu zostawię. Most pomoże nam w przeprawie. Czemu ze snu mnie budzicie? Czy ja widzę pyszne picie? Wezmę najpierw z tej łyk spory. Pijąc zmieniam swe kolory. Był czerwony, chcę żółtego. Coś tu się dzieje niedobrego. Będzie małe kołysanie. Dinozaurze, czas na spanie. Odpręż się i zamknij oczy. Kiedy śpi, jest tak uroczy. Wszystko tutaj jest gotowe. W górę płytki kolorowe. Ciężarówki znów ruszają. Do fabryki docierają. Raz, dwa, trzy i już podłączone, a butelki napełnione. Co ten owad robi tu? Zaraz dam nauczkę mu. Ech, myślałem, że go trafię, ale zamknę go w mej szafie. Ale tam ubrania nasze są.
Co się dzieje z szafą mą? To dlatego tutaj wpadł. Nasze rzeczy prawie zjadł. I co my teraz założymy?
W sklepie nowe ubrania zakupimy. Sprawdźmy, co tu mają, bo nam uszy zamarzają. Ciepłe czapki kupić muszę.
Mamy tylko kapelusze.
Mamo, nadal zimno nam.
Coś ciepłego znajdę wam. U fryzjera są peruki. Poprosimy te 3 sztuki.
Bardzo mi się podobają.
Dodatkowo dobrze wyglądają.
Ja też cieszę się ze swoich, lecz nie chronią uszu moich. Zmienię twoje uczesanie. Bardzo dobre rozwiązanie.
Z zimna już nie wytrzymuję. Coś ciepłego potrzebuję.
Czas przymierzyć coś nowego. Ale tatę mamy fajnego.